Siemano, siemano, witam Cię na kanale Convers Vlog, a dzisiaj kolejny odcinek z ostrej hodowli. Dzisiaj jest dokładnie 20 dzień, odkąd rozpocząłem hodowlę moich papryczek. Na ten moment prezentują się w ten sposób. Od lewej habanero red, habanero yellow, anahem chilli, jalapeno, cayenne. Generalnie tylko jedna papryczka jalapeno nie wykiełkowała. Reszta, pomimo wrzucenia kilku nasionek, pojawiło się od jednej do dwóch roślin. Tam gdzie były dwie rośliny, to już usunąłem. 20 dni minęło, odkąd rozpocząłem hodowlę. Trochę długo jak na taki wzrost roślin, jak widzicie. To też dlatego tak się działo, gdyż było trochę zimno. Tak, we Wrocławiu było chłodno, było więcej chmur niż słońca i nie były to zbyt korzystne warunki dla papryczek. Natomiast teraz było parę dni takich jaśniejszych i te papryczki pozbierały się i powyskakiwały. Jestem w szoku, jak szybko w sumie. No dobra, no czym się różnią te papryczki? No, na pierwszy rzut oka fazą wzrostu. Najbardziej opóźnione są habanero yellow i de cayenne, chociaż jest pół na pół. <laughs> Lewa strona dopiero wykiełkowała, prawa już tak ma fazę drugiego liścia, nie? Więc nie wiem, od czego to zależy. Może po prostu takie nasionka. No i tyle, no co więcej Wam powiem, nic Wam nie powiem <laughs> więcej. No, na razie jest nuda. Roślinki sobie wschodzą, rosną. Myślę, że na takim etapie wzrostu jak są, spokojnie zaowocują w tym roku w takich ilościach, jak oczekuję. Nie było to zbyt późno, aczkolwiek na ostatnią chwilę praktycznie wysiewane. Także co, do następnego odcinka. Mam nadzieję, że już będzie nieco więcej widać różnic pomiędzy tymi odmianami i będzie można coś poopowiadać. No to co? Trzymajcie się i hej!